Ja przerabiałam swoje zdjęcia. Nie podobają mi się brazylijskie pośladki, przykro mi. Ale jesteś gruby, weź się za siebie. Hej, dzisiaj robimy e, Q and A. Trochę się stresuję, bo nigdy tego nie robiłam. Choć miałam kilka podejść, no ale jakby finalnie nie doszło do tego. No i lecę z tymi pytaniami tak bardziej losowo, bo nie chciałam sobie, wiecie, przygotowywać wcześniej odpowiedzi na te pytania, więc będzie spontan. Pierwsze pytanie, ile kosztowało Cię wykończenie mieszkania? Dokładnie nie wiem, dokładnie, aż tak dokładnie nie liczyłam, ale było to gdzieś w granicach stu dwudziestu do stu trzydziestu tysięcy złotych. Czy miałaś kiedykolwiek kryzys w związku z Maćkiem? Ukośnik, prawie się rozstaliście. Tak. I to było w zeszłym roku, jak Maciek dopiero tylko zaczął pracę w nowym miejscu tutaj w Olsztynie i on też, wiecie, był zestresowany, miał dużo nowych obowiązków, no wiadomo, nowe miejsce, nie znasz ludzi i tak dalej. I on po pracy, jak przychodził na chatę, to chciał po prostu zjeść, wychillować się, może się trochę zdrzemnąć, a ja nie miałam jakby w ogóle swojego życia totalnie, poza Maćkiem. Całą jakąś taką swoją przyjemność z dnia opierałam na tym, że on w końcu wróci z tej pracy i będziemy coś robić. No i wtedy też nie byłam za bardzo w dobrym... Nie byłam w dobrym, to jest nawet za dużo powiedziane, bo byłam chyba w najgorszym swoim momencie em, psychicznym i fizycznym. W ogóle nie pracowałam, w ogóle nie nagrywałam żadnych filmów, nie robiłam zdjęć. No i były po prostu czasami takie momenty, że się za dużo powiedziało o parę słów. Więc no, był to jakiś taki słabszy okres, ale aż tak, żeby się rozstać, to raczej nie sądzę. <laughs> Jak często kłócisz się z partnerem? My ogólnie na co dzień się tak, wiecie, my się praktycznie w ogóle nie kłócimy, bo nawet sobie nie przypominam ostatniej kłótni. Są jakieś tam małe spiny, ale to jest takie wszystko w granicach normy. Generalnie ja bym powiedziała, że my się zajebiście dogadujemy i bardzo dobrze y, rozumiemy. Tak naprawdę nasze kłótnie są najbardziej na tle jakimś takim światopoglądowym, politycznym, feministycznym. Szczególnie właśnie takie szpileczki odnośnie feminizmu mnie tak triggerują, że już jest, wiecie, ja już jestem gotowa, żeby wyciągnąć łapy do niego, ale on zaraz się cofa i wszystko obraca w żart, więc ma szczęście. Czy wykonywałaś jakieś zabiegi z medycyny estetycznej, bo twoja buźka to złoto i potrzebuję wiedzieć? Dziękuję. Kiedyś, bo już od dwa tysiące dziewiętnastego roku nie robiłam nic. W dwa tysiące dziewiętnastym przed pandemią robiłam jakieś ostatnie tam mm, zabiegi i ja robiłam sobie usta. No teraz już nie robię, ale jeszcze czuję spore pozostałości tego kwasu, w, szczególnie właśnie w górnej wardze. Robiłam usta, robiłam sobie kiedyś um, dwa razy botoks w tę jedną brew, znaczy nad brew, żeby ona się trochę podciągnęła, bo mam dosyć sporą asymetrię i w ogóle z tego profilu wyglądam jak totalnie inna osoba niż z tego lewego. Co ja jeszcze robiłam? Robiłam sobie botoks tutaj w te żwacze, Ale bardzo mi się nie podobał ten efekt wizualny, a później jak się okazało, moje migreny nie brały się stąd, to, to nie była przyczyna, więc zaprzestałam, e, zaprzestałam to robić. Zaprzestałam w ogóle wszystko robić, no ale dobra, nie ma, nieważne. Robiłam sobie jakieś tam różne rzeczy na twarzy, eksperymentowałam, ale e, ostatecznie stwierdziłam, że ja w sumie lubiłam wcześniej swoje usta i uległam jakiej, jakiejś takiej modzie bardziej niż potrzebie takiej faktycznej, że wiecie, że mam jakiś kompleks, mam malutkie usta i chcę sobie zrobić, nie? Po prostu myślałam, że jeszcze bardziej mnie to upiększy i będzie fajnie, będę, będę wyglądać ładnie, a skończyło się na tym, że te usta mi się jakby obsunęły do dołu przez to. Przez to, żeby w pewnym momencie pewna osoba zrobiła je bardzo źle, po prostu ta warga mi opadła od ciężaru tego kwasu i no nie wyglądało to dobrze, a w dodatku y, zrobił mi się taki kaczy dziób, że strasznie też z profilu to wystawało. No i też ten kwas wyemigrował mi poza czerwień wargową, czyli po prostu poza wargi wszedł mi tutaj, wiecie, w to miejsce i to wyglądało po prostu tragicznie. Nawet nie wiecie, jak ja się cieszyłam, jak mi ten kwas yy, zaczął schodzić. Po prostu zaczynałam się czuć znowu sobą, o tako. Więc yy, naprawdę, jak macie ochotę zrobić sobie usta czy cokolwiek innego, to naprawdę zastanówcie się dziesięć razy, czy tego potrzebujecie. Ja osobiście się czuję, że przez te usta, przez te słabo zrobione usta miałam dosłownie dwa lata wyjęte z życia. Czy spotkała Cię kiedyś przykra sytuacja związana z Twoją wagą? Chodzi mi o krzywe spojrzenia albo niemiłe komentarze obserwatorów, którzy myśleli, że na żywo wyglądasz inaczej. Kiedyś mi chyba ktoś napisał, że na żywo wyglądam... Ktoś napisał, nie, że podszedł i powiedział, ale z ciebie świnia. Tylko napisał mi ktoś, że szkoda, że tak oszukujesz w internecie, że w ogóle na żywo totalnie inaczej wyglądasz. Yy, dostałam kiedyś takiego oczywiście anonima. Ja czasami czuję, że ktoś się na mnie patrzy tak w taki bardzo charakterystyczny sposób, że jakby rozpoznał cię. I ja miałam wrażenie, chociaż nie wiem, to też mogę sobie wkręcać, że często te osoby, które mnie rozpoznawały, które gdzieś tam w internecie mnie kojarzyły i rozpoznawały mnie na żywo, miały takie rozczarowanie, że nawet nikt nie chciał do mnie podchodzić. A w tej chwili, jak zaczęłam się już pokazywać w internecie, tak wiecie, cała jaka jestem, jak wyglądam i nie wstydzić się tego totalnie, to zauważyłam naprawdę przez ostatnie jakieś dwa miesiące tyle osób do mnie podeszło, tyle osób do mnie napisało, że widziało mnie na przykład na siłowni i że mega kibicują i tak dalej. Wniosek jest taki, że też dużo zależy od tego, jak sami jesteśmy do siebie um, nastawieni. Nawet wy mi piszecie, że Czuć ode mnie taką zmianę y, energii, że jestem zupełnie inaczej nastawiona, bardziej pozytywna i tak dalej. Czy chorujesz na eating disorder i jak sobie z tym radzisz? Nie wiem, czy choruję, czy to jest dobre słowo, bo jakby nikt mi tego nie zdiagnozował, żaden lekarz, y, czy żaden jakiś dietetyk kliniczny, ale wydaje mi się, że to jest tak oczywiste, że, że nie potrzebuję do tego diagnozy. Ja mam coś takiego jak binge eating, czyli takie objadanie się kompulsywne. I to przychodzi w momencie, kiedy się stresuję, kiedy przeżywam jakieś duże emocje, kiedy się nudzę, więc tak naprawdę muszę się bardzo pilnować, żeby, żeby się nie rzucić na jedzenie. Mam z tym bardzo duży problem. Ale ostatnio zaczęłam mocno nad sobą pracować. W takim sensie, że zaczęłam rozkminiać nie to, jak nie jeść, jak się powstrzymywać, tylko zaczęłam bardzo bacznie obserwować siebie, kiedy w ogóle te napady na jedzenie mnie nachodzą. I rozpoznawać, czy to jest rzeczywiście tylko chęć na jednego batonika, ym, czy mam ochotę jeść przez cały dzień, czy nawet przez trzy dni same, nie wiem, pączki i jakieś tam dziadostwa, fast foody i tak dalej. Więc po prostu obserwuję siebie, obserwuję swoje reakcje. Nie mówię jeszcze, że ogarnęłam to w stu procentach, ale na pewno bardzo na ten moment pomaga mi to, bo jakby czuję większą kontrolę nad tym, większą świadomość tego, jak ja sama reaguję na pewne rzeczy. Jak Twój Maciek podchodzi do Twojej chęci zmiany? Dopinguje Cię wytrwałości. Dzięki. Maciek bardzo mnie dopinguje, powiedziałabym nawet, że aż za bardzo, bo on, ym, <sighs> jakby to powiedzieć, on ma jakby w ogóle totalnie inne podejście do diety, motywują go zupełnie inne rzeczy. Ja na przykład lubię mieć takie poczucie kontroli nad tym, co sama robię. Lubię mieć takie poczucie wolności. A on yy, z kolei odwrotnie, on lubi taki rygor, jego motywuje to, że ktoś mu powie, ale jesteś gruby, weź się za siebie, wiecie o co chodzi? No ja tak nie mam, ja mam totalnie odwrotnie i bardzo długo zajęło mi przetłumaczenie mu, żeby on mnie w ten sposób nie motywował, bo, bo robi mi po prostu coś zupełnie odwrotnego, robi mi krzywdę. I to właśnie też był często powód naszych kłótni. Czy spadło Ci libido, jak przytyłaś? Znacznie. Powiedziałabym, że nawet do zera. Nie dość, że ja się po prostu nie czułam atrakcyjna, nie czułam się dobrze sama ze sobą, to jakby fizycznie, fizycznie to libido było po prostu zerowe, zerowe. Czy mimo tego, że przytyłaś mocno, byłaś dalej atrakcyjna dla Maćka? Tak, myślę, że tak, chociaż nie oszukujmy się, no wiadomo, Jakby nie mówię, że nikt, nikomu się nie mogą podobać osoby o większej masie ciała, natomiast no mówimy o Maćku. Maćkowi się nie podobają otyłe laski, więc on też nie był jakiś zachwycony z tego powodu, że ja przytyłam. No i tak jak Wam mówiłam przed chwilą, on cały czas próbował mi pomóc, żebym schudła. Czy byłam atrakcyjna? Na pewno mniej niż teraz i niż kiedyś. O, tak na to odpowiem. Nie boisz się obwisłej skóry po zrzuceniu wagi? Nie, chociaż kiedyś się bałam. Kiedyś to był jeden z takich czynników, które brałam sobie za usprawiedliwienie, że w ogóle nie chcę zaczynać chudnąć. Ja wiem, że to teraz tak brzmi głupio, ale czasami właśnie miałam takie rozkminy, że a co jak schudnę i ta skóra będzie mi tak wisieć? Czy w ogóle dojdę do takiego momentu, jak wyglądałam kiedyś, a co się okazuje, nie było ze mną aż tak źle, na razie ta skóra mi jakoś nie wisi. Jakby przez to, że ćwiczę siłowo i ta moja y, redukcja tkanki tłuszczowej nie jest taka nagła i taka bardzo szybka, to mm, ta skóra nadąża za tym wszystkim. O właśnie. Czy myślałaś kiedyś nad zmniejszeniem biustu? Mi czasami to chodzi po głowie. Nie myślałam nad zmniejszeniem biustu, bo naturalnie jak jakby byłam w swojej takiej normalnej wadze, to ten biust nie był jakiś ogromny. On mi się rozrósł przez po prostu przytycie. Jeśli miałabym planować właśnie jakąś operację, to zapewne zredukowanie skóry, jak już schudnę, lub po prostu wstawienie sobie jakichś implantów, bardziej taka plastyka piersi. Natomiast na razie aż tak bardzo się nad tym nie zastanawiam. Wiem, że kiedyś przyjdzie taki moment, że pewnie będę chciała te cycki zrobić, ale w tej chwili skupiam się na tym, żeby po prostu schudnąć, a dopiero jak już będę w takiej swojej wadze, jak będzie już to ciało wyglądało tak, jak bym chciała, tak żebym, wiecie, spojrzała na siebie i powiedziała: wyglądam zajebiście, czuję się zajebiście i po prostu podobam się sobie, to wtedy będę myślała nad kolejnym jakby etapem, czyli tym upiększaniem się jakoś tam pod nożem. Czy kiedy mocno posypało Ci się zdrowie i przytyłaś, obawiałaś się reakcji partnera? Nie. Uważam, że gdybym miała się w ogóle obawiać czegoś takiego, to znaczy, że nie jesteśmy dobrze dobrani. Jak psychicznie radziłaś sobie z tym, że w tak krótkim czasie tyle przytyłaś? Czy w ogóle sobie radziłaś? Ja nie przytyłam w krótkim czasie. Ja wiem, że to tak wygląda, bo na Instagramie nigdy tego nie pokazywałam, jak wyglądam naprawdę, kiedy już przytyłam te kilkanaście, kilkadziesiąt właściwie teraz.
ym, kilogramów. Ja przerabiałam swoje zdjęcia. Jak już ym, wstawiałam jakieś zdjęcie sylwetki, to zazwyczaj, zazwyczaj zawsze to było zdjęcie przerobione. Yy, troszeczkę odchudzone, gdzieś tam zwężone ramiona. No wam się może tak wydawać, że to było nagłe, a tak naprawdę to trwało właśnie jakieś pięć lat lub więcej. Odkąd rzuciłam palenie, to tak przychodziło sukcesywnie coraz bardziej, coraz bardziej. Czy w momentach najgorszej samooceny wstydziłaś się swojego ciała w trakcie seksu? Nie, chyba poza piersiami. Tak to niczego się nie wstydziłam, ale zawsze jakoś te cycki, jak one się zrobiły po prostu takie ogromne i wiecie, no one nie rosną tylko do góry lub do przodu, ale też do dołu, nie? Więc działa na nie grawitacja i one zrobiły się mega obwiśnięte i chyba to tylko mnie najbardziej tak... To jest właśnie to, co jest moim kompleksem i to jest to, czego się e, najbardziej wstydziłam. W tej chwili one się już zrobiły takie trochę bardziej zwarte i e, elegancko, wiecie, wchodzą w miseczkę F. Dobra, musiałam zrobić chwilę przerwy na wyprowadzenie pieska i zrobiłam sobie maczę. No i wracamy do tematu. Jakie masz fetysze? Żadne. Czy unikałeś zbliżeń z Maćkiem, bo nie chciałaś, żeby widział twoje ciało bez ubrań? Pytam, bo ja niestety mam tak, kiedy widzę po swoim ciele, że przytyłam. Ja nawet nie tyle unikałam zbliżeń, bo nie chciałam, żeby on mnie widział, tylko po prostu, wiecie, jak człowiek się sam ze sobą nie czuje komfortowo i atrakcyjnie, to też ciężko jest dzielić się tym z drugą osobą. Moje unikanie nie polegało na tym, że wstydziłam się Maćka, tylko bardziej wiedziałam, że nic z tego nie będzie. Tak jak Wam mówiłam wcześniej, moje libido było praktycznie zerowe, więc no jak się nie ma chęci, no to się też unika, nie? Liczysz kalorie na co dzień? Jeśli tak, to ile kalorii jesz? Ym, nie, ja teraz nie liczę kalorii, staram się ogarnąć swoją dietę w ten sposób, że bardziej zwracam uwagę na makro. O ile ta dieta będzie dalej mi się y, sprawdzać i te sposoby, takie założenia dietetyczne będą mi się sprawdzać, to nagram o tym film. Ja oczywiście jak zwykle podkreślam, że nie jestem dietetykiem. Mój przypadek jest osobiście bardzo złożony, y, bo najprawdopodobniej mam insulinooporność, a nawet jeśli nie, to przez endometriozę powinnam mieć wprowadzoną taką dietę przeciwzapalną. No ale właśnie jestem w trakcie ogarnienia takich y, małych, wiecie, niuansów, które naprawdę mają duży wpływ później na moją ym, wagę, na moje samopoczucie, na wszystko. Więc na razie kalorii nie liczę, bo po prostu te liczenie kalorii nie dość, że było dla mnie bardzo frustrujące, to też y, mi się po prostu do końca nie sprawdzało. Bo ja to wszystko rozumiem, trzeba być w deficy- deficycie kalorycznym, ale u mnie najwidoczniej sam deficyt nie wystarczy, bo bardzo też muszę, muszę zwracać uwagę na makro. Nie twierdzę, że nie jestem teraz w deficycie kalorycznym, bo chudnę. Więc jakby no to jest naturalna kolej rzeczy, że na pewno ten deficyt jest, ale nie muszę przy tym liczyć y, tych kalorii, a naprawdę spoko mi się to sprawdza na razie. Czy myślałaś o pójściu na jakiś zabieg wyszczuplający? Ale na jaki? Na B B L? Nie, nie, nie myślałam nigdy o czymś takim, bo jeśli chodzi o takie zabiegi typu, że wchodzisz w jakąś tam maszynę i się pocisz, jakoś to, nie w ogóle totalnie nie wierzę w coś <laughs> takiego, nie wiem, jakoś nie sądzę, żeby mi to pomogło. A jeśli chodzi o jakieś operacje i bardziej tak, tego typu y, rzeczy, to totalnie mi się nie podobają brazylijskie pośladki, jakby jeśli Wam się podobają, spoko, ale ja w życiu bym się na coś takiego nie zdecydowała. Po pierwsze, nie podoba mi się to wizualnie, po drugie, jest mega niebezpieczna operacja. Yy, no można nawet stracić życie, więc yy, mi się wydaje, że mam genetycznie takie predyspozycje, że mogę sobie zrobić zajebistą dupę na siłowni i nie muszę przypłacić życiem czegoś, co mi się nawet nie będzie podobać, więc no w ogóle nie ma mowy, nie ma, nie ma mowy. Nie podobają mi się brazylijskie pośladki, przykro mi. Masz bolesne miesiączki, czy podczas okresu trenujesz? Bardzo zależy, u mnie jest bardzo różnie. Często przed okresem boli mnie na przykład brzuch bardziej niż podczas samego okresu i no generalnie okres okresowi nierówny. W tej chwili jakoś tak od nowego roku nie miałam jeszcze takiego okresu, żeby, żeby mnie tak ścięło, że musiałabym odwołać trening, ale zazwyczaj podczas okresu po prostu mówię, jak jakieś ćwiczenie jest dla mnie, nie wiem, niekomfortowe, na przykład jakieś hip thrusty czy coś, gdzie ta sztanga leży właśnie tutaj w okolicach brzucha, żeby po prostu to ćwiczenie zmienić i tyle. Nie? I jak radzisz sobie z celulitem? Nie zwracam w ogóle na niego uwagi, tak szczerze mówiąc. Nawet często jak wy do mnie piszecie, czy akurat w tych konkretnych leginsach nie widać ci celulitu. Mówię, że nie wiem, nie zwracam w ogóle na to uwagi. Albo mam dobre światło na siłowni, albo nie wiem, może po prostu aż tak mocno mi go nie widać. Serio, nie mam pojęcia. Czy bardzo zmalał ci biust od ćwiczeń? Na razie jeszcze nie, ale już trochę i bardzo mnie to cieszy. No i może już ostatnie pytanie. Mieszkanko jest, co dalej? Ślub, dzieci, budowa. Nie uważam, że idealne ym, życie musi się opierać tylko na rodzinie i budowaniu domu. Myślę, że tutaj autorce tego pytania bardziej chodziło o to, czy mamy jakieś takie właśnie plany na przyszłość. Ślub na razie nie wiadomo. Na razie mamy mieszkanie tak naprawdę od niedawna, więc cieszymy się tym. Ja będę powoli kończyć, dlatego że y, pada mi bateria. W sumie pytania mi się już wyczerpały, bo większość i tak oscyluje wokół mojej wagi, moich ćwiczeń i tak dalej. Jednak ten temat teraz jest u mnie taki najbardziej chodliwy. Mam nadzieję, że mimo wszystko filmik Wam się podobał, że miło spędziliście czas i Zapraszam do kolejnych Q and A. Zapraszam Was szczególnie na Instagrama, gdzie będziecie mogli czynnie jakby brać w nich udział i zadawać tam mi pytania. No i co? Do zobaczenia w następnych filmach.